Cześć, hej, czołem, witajcie, ja nazywam się xComandosikpl. Witam i zapraszam was na kolejny film z serii Mecze Towarzyskie FIFA czternaście na konsoli PlayStation cztery. E, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno już nie było odcinku, ale powracamy z tą serią, oczywiście nie zapominam o Fifie, jakbym mógł. E, pobierają nam się teraz aktualnie najnowsze składy, mm, czyli będziemy grali e, zawodnikami e, o najwyższej formie, chociaż i tak tak naprawdę FIFA się już kończy, sezon się już skończył. Jak widzicie, nie ma żadnego zespołu, e, już ten match day e, nie jest tak, można powiedzieć, mm, aktualizowany, ponieważ chyba w FIFA czternaście nie ma tego nowego sezonu, który się e, rozpoczął kilka dni temu. Była pierwsza kolejka Ekstraklasy, nie wiem, czy oglądaliście. Ja oczywiście oglądałem mecz Lecha Poznań, który spokojnie sobie poradził z Piastem cztery zero. No jak widzicie, wybrałem jakiś zespół naprawdę takich dziobaków, że tragedia. Zobaczcie na ich formę, pięć porażek rzędu. No tragedia totalna, no Walencja też nie ma zbyt dobrego mm, tego, można powiedzieć, tej formy, no ale w porównaniu do mojego składu naprawdę wypadają niesamowicie dobrze. Zobaczcie na mój skład, jakie to są jaśki i protezy same. Nie widziałem żadnego zawodnika w tej drużynie, który do czegoś się tak naprawdę nadawał. No zobaczcie sami. Nikt takich statystyk nie ma w, tej, w tym zespole żadnego szybkiego zawodnika. Nie ma w tym zespole żadnego lidera. Ten kapitan też ma niby największy overall w teamie, ale tak naprawdę te jego statystyki są no słabe. Em, Jest bardzo wolny, nie ma w tym zespole żadnego szybkiego zawodnika. Grają jeszcze formacją na pięciu e, obrońców, która jest do, ta formacja jest dobra, mm, ale troszeczkę inna, bo są dwa rodzaje tej formacji, oni grają tym gorszym rodzajem, e, którym ja jeszcze nigdy nie grałem, ale po tym meczu zdecyduję, że jest naprawdę słaby. E, zobaczycie, jak ten mecz się potoczy, nie chcę tu o nic wróżyć, nie chcę nic tutaj przesądzać, nie chcę nic spoilerować, e, czy pójdzie nam gładko, czy będziemy się męczyli. Na pewno ta moja drużyna, którą gram, oczywiście to jest drużyna losowa, bo w tej serii po-, ta seria polega na tym, e, aby wybierać randomowe, totalnie randomowe, e, drużyny. No jak widzicie, mecz się zaczyna. Zaraz przejdziemy do pierwszej sytuacji. E, zobaczymy, co tu będzie. Kto pierwszy zaatakuje, kto pierwszy, e, odda ten, można powiedzieć, decydujący cios. No i widzicie, tak, e, pierwsza zaczęła Walencja, tutaj, e, Xavi Fegulo bardzo ładnie to zrobił, bardzo ładnie skiwał, podał do Feguliego. Feghouli naprawdę błyszczał w tym meczu, błyszczał również na mundialu. Algierczyk bardzo dobrze poradził się z tym moim obrońcą, który naprawdę był bezradny. Dośrodkował na wolnego Paco, no i Paco strzałem z woleja wpakował piłkę do bramki w dziewiętnastej minucie. No moja obrona naprawdę zachowała się fatalnie, no trzech obrońców stało koło siebie i dopuściło do zagrania górą. Zobaczcie to jeszcze raz, tutaj ładnie mm, Feghouli sobie poradził, no i po prostu podał i tutaj był ee, napastnik. No mój, mój obrońca mógł zrobić to lepiej, mój bramkarz mógł również zrobić to lepiej, ale niestety się nie udało. Mamy trzydziestą czwartą minutę, tutaj Valencia Bernat jest przy piłce, odbiera tutaj na-, nasz zawodnik podanie do Uribe. Uribe przechodzi, schodzi na swoją lepszą prawą nogę. No i tutaj niestety jego strzał został zablokowany, ale, e, mamy jeszcze rzut, e, rożny. Zobaczymy, jak tutaj nasz wykonawca rzutu rożnego to zrobi, kapitan, nasz e, ofensywny pomocnik. No dośrodkował, niestety się nie udał. Tutaj Vargas przy piłce, Vargas podał do Vasqueza, tutaj e, piłka wróciła do Vargasa, Vargas popisał się naprawdę bardzo dobrym strzałem. No ten strzał zmierzał tak naprawdę do bramki, gdyby Diego Alves tego e, nie obronił. Naprawdę bardzo dobry strzał. Mamy kolejny corner, kolejny rzut rożny. Tym razem znowu taka daleka wrzutka, nic z tego e, nie wyszło. Podanie do Torresa. Torres tutaj chciał chyba strzelać, a piłka przy jego naprawdę <laughs> bardzo, bardzo słabym driblingu oddaliła mu się od nogi i jego dribbling, nie wiem, wynosi chyba z dwadzieścia osiem, bo naprawdę tak fatalnie mi się grało nim, że to jest poezja. Zobaczcie, jak on nie trafił w piłkę, zamiast się wracać, nie wiadomo co zrobił. Tutaj mm, ładny, tutaj ładnie nas obrońca wyjaśnił to, bo było groźnie, już em, prawie napastnik wchodził sam na sam. Tutaj chyba mój e, zawodnik się trochę zapędził. Tutaj zobaczcie, ładnie to zrobili. E, to na pewno będzie chciał podać do środka, podaje do środka. Tutaj on ładnie schodzi na swoją prawą nogę. No i zobaczcie, tutaj Matthew naprawdę, em, Matthew, e, on chyba teraz będzie w tym sezonie grał już w Barcelonie, dobrze to zablokował. No i mam czterdziesta piąta minuta, no i zobaczcie na tą sytuację. Tutaj niby już, już powinien być gol, już powinien być piękny strzał, ale w ostatniej chwili obrońca zablokował naszego napastnika i z tej sytuacji nic nie wynikło. E, no i tak się kończy pierwsza połowa, no nie ma tu żadnego szału, tak naprawdę w tym meczu przegrywamy jeden do zera. Mieliśmy kilka swoich sytuacji, mam więcej strzałów, więcej strzałów celnych. Valencia oddała tylko jeden strzał, w tym jeden strzał celny i w tym jeden gol. Naprawdę, e, są du-, są na, oni naprawdę maksymalnie skuteczni. No ale co, nie poddajemy się, atakujemy dalej. E, druga połowa się zaczyna, tutaj chciałem wyprowadzić akcję, tutaj Matthew się trochę zapędził, mój obroń, mój, e, e, zawodnik to przejął, ale zobaczcie, no na to to jest po prostu, no chyba taka, taka, takiej protezy i takiej sklejki to chyba dawno w życiu, no w życiu nie widziałem, no to jest tragedia ten zawodnik, co mój zrobił. E, tutaj zrobiłem zmianę, w-, chciałem wprowadzić troszeczkę szybszego zawodnika, e, który podrybluje, będzie miał dobry dribbling i chociaż będzie szybszy od tych po prostu strasznie wolnych moich piłkarzy. No i takiego zawodnik, takim zawodnikiem jest Polo, tutaj mój, e, Robejo, czy jakoś tak, sfaulował, dostał żółtą kartkę. No, sędzia w tym meczu też był dość głupi, ciągle, e, gwizdał faule i żółte kartki. To jest najlepsza okazja, e, w tym meczu, wychodzimy sam na sam z bramkarzem, ale widzicie, że no proteza po prostu nie wybiera, no i kurde, chciałem to strzelić lekko, nie wiedziałem co zrobić, mogłem z daleka strzelać, ale no wiem, mój zawodnik miał tam za strzału chyba z dwadzieścia osiem czy tam z trzydzieści, więc Nawet jakbym z daleka strzelił, to poleciałoby gdzieś w trybuny, dlatego chciałem lekko koło bramkarza strzelić, no ale to nie ten zawodnik, nie ten skill. Tutaj Keita w ładnej sytuacji przestrzelił, do końca moi obrońcy go asekurowali, ale zdołał oddać strzał. Na moje szczęście niecelny, no zobaczcie, jest osiemdziesiąta siódma minuta, zobaczymy, czy uda nam się cokolwiek jeszcze w tym meczu ugrać. Tutaj kolejna żółta kartka dla mojego zawodnika, już Oczocha chyba się chciała awanturować. Powiem szczerze, w tym, tej drużynie jedyną fajną rzeczą były te stroje e, ze znaczkiem Pepsi i nic więcej. No w kolejnym, w pierwszym tak naprawdę filmie z tej serii przegraliśmy mecz jeden do zera, ale naprawdę moi przeciwnicy byli bardzo mocni, bo Walencja jest mocną drużyną. E, ono grała w Lidze Europejskiej, dobrze sobie radziła, mój zespół był trzecim zespołem w Kolumbii, ale naprawdę o słabym potencjale i o słabym tak zwanym skillu. No i co, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich, cześć.